Granice osobiste to są takie umowne bariery, które my tworzymy między sobą a innymi ludźmi, ale to nie jest o tym, żebyśmy my się odcinali, tylko o tym, żebyśmy znali właśnie swoje preferencje, bo po prostu granice pomagają nam zobaczyć nasze zindywidualizowane ja. Więc trzeba mieć granice osobiste, oczywiście zdrowe, i trzeba też je trzymać. Czasami nam się wydaje, że może to jest dobre, że czujemy emocje innych ludzi i ja jestem za tym, bo to jest taka dobra umiejętność dla nas, ale jeżeli czujemy innych ludzi, a nie jesteśmy w stanie w tym wszystkim poczuć siebie, no to to nie jest dobre dla nas, bo to się mija w ogóle z miłością do samego siebie lub samej siebie. Gdy robimy tylko coś dla kogoś, po to, żeby na przykład kogoś nie skrzywdzić, po to, żeby właśnie jako empata nie czuć, żeby ktoś nie cierpiał przez nas, nie czuć tego, co oni czują, ale no to nie jest wskazane, dlatego że wtedy tworzymy tak naprawdę więcej cierpienia.